Zamieszkały raz w Poznaniu z gospodynią, panną Manią, dwa koziołki, jeden właty, drugi za to rogaty.
Oba psotne niesłychanie. Najpierw zmiotły świeże pranie, potem panu wojewodzie podeptały bez w ogrodzie.
W piątek z rana pewna dama, bardzo w mieście szanowana, chciała wybrać się na plotki, lecz jej kozły zgryzły botki.
To nie może ujściem płazem, nie tym razem. Już się aż piorę tynić po niej, niech się tylko je dogonią.
Wnet wybruchła nowa draka, pewien szlachcic na bosaka po poznańskim rynku latał, lamentując.
Co za strata! Chciałbyś po pana kapcie! Dobrzy ludzie! Kozę łapcie!
Martwił się pan wojewoda, aż mu posiwiała broda.
Zniszczą miasto w mgnieniu oka. Już bym wolał mieć psów smoka albo wiedźmy jak psotne, niż koziołki te przewrotne.
Dama rwała włosy z głowy.
Botki żarte do połowy.
Rozżalony szlachcic bosy dziko krzyczał w niebogłosy.
Jak dorwę swoje ręce, to nie będzie figli więcej!
Zapłakała panna Mania.
Każdy me koziołki gania, nawet kucharz stary biega. Biedne, urwi połudź ściga, zaraz zrobi z nich śniadanie.
One jednak były cwane, miast na ludzi się obruszać, potruchtały do ratusza. A że kozioł zwinne zwierzę, więc skoczyły aż na wieżę.
Siedzą tam aż do tej pory, choć ucichły dawno spory. I nikt w całej miejscowości już na kozły się nie złości. One nie chcą się narażać, nadal boją się kucharza.
A poza tym, mówiąc szczerze, polubiły swoją wieżę. Mogą broić tu do woli, brykać, fikać i swawolić.
Zaś każdego dnia w południe, gdy na rynku jest najludniej, wyskakują z owej wieży i grzeczniutko jak należy galopują sobie wkoło albo bodą się wesoło.
Się prykają koziołki dwa każdego dnia. Miasto Poznań pozdrawiają. Tryk, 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 tryk.